Witam Was, zodiakalne ryby, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc lipiec. I krótko przypomnę, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. Energetyka najważniejsza miesiąca lipca plus karta Rada, miłość single, miłość związki oraz praca i finanse. Zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić swój ascendent, um, gdyż może być to fajnym dopełnieniem do Waszego czytanka, bądź bardziej ascendent do Was może trafić. Również zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. Jeśli chodzi o czytania prywatne, to inform- więcej informacji znajdziecie w tym, e, w opisie pod tym czytaniem. A ja przechodzę już do przekazu dla Was, rybki. Rybki w lipcu, jak to tutaj będzie? Co tutaj u Was się dzieje? Już patrzymy. Tylko przetasuję i oczyszczę karty. Rybki w lipcu, już patrzymy. I jeszcze raz. I patrzymy. Rycerz, nie rycerz, król buław, um, wisielec, piątka mieczy, dwójka monet, miłość single, karta śmierci, karta siły. Co w związkach? Dziewiątka buław, karta diabła i finanse, praca dla rybek w lipcu. E, rycerz buław, karta świata i ósemka buław i paź mieczy na spodzie talii. Drogie rybki, cóż to za miesiąc? Z jednej strony gdzieś chcecie ruszyć do przodu, z drugiej strony są jakieś blokady i stoicie w miejscu. Tak czy inaczej myślę, że końcówka miesiąca będzie dla Was bardziej korzystna i tutaj, zwłaszcza zawodowo, w finansach, w pracy, to pod połowa miesiąca do końca miesiąca tak naprawdę będzie dla Was korzystniejsza. Tutaj jakiś mężczyzna mi się pokazuje przy Was, mógłby coś obiecać, mógłby coś Wam oferować, ale później okaże się, że tak naprawdę ta oferta nie jest aktualna, nie jest ważna, albo nie dotrzymuje słowa, nie, nie skontaktuje się, albo zniknie po prostu, albo będzie zwlekać z czymś i jest zatrzymanie.
Czyli tak jakby jakaś osoba może mm, Was powstrzymać, będzie, będzie zwlekać, a przez to Wy będziecie stać w miejscu jakby. A więc taki y, miesiąc niby ruchliwy, ale stoicie w miejscu. Niby tutaj się zapowiada, że będzie się działo coś, a e, ktoś Was jakby powstrzymuje i później okazuje się, że e, niestety nic z tego. Czyli jeśli jakiś mężczyzna Wam oferuje jakąś pomoc, jakąś ofertę, jakiś wyjazd, nie wiem, czekacie na mm, zielone światło tego osobnika, albo na jakąś pomoc właśnie, czy też na jakiś plan, to tutaj nie macie na co liczyć, bo otoczenie pokazuje się niestety niekorzystne dla Was. Czyli jakby ktoś Wam będzie dużo obiecywał, złote gruszki na wierzbie, a później nie dotrzymywał słowa. I karta Rada mówi od razu, spójrz na inne możliwości, czyli nie zamykaj się w jednym, e, w jednym pomieszczeniu, jak jesteś w budynku, w którym pomieszczenie jest na przykład dziesięć, tak? A, dlatego, że mm, po prostu możesz się mocno rozczarować, czyli jakby możesz też temu zapobiec jeszcze, tak? To, że karty tak pokazały, że ten miesiąc tak będzie wyglądać, nie znaczy, że tak on wyglądać musi, gdyż teraz z tymi informacjami wiecie, że warto tutaj też rozpatrzyć inne opcje i możliwości. Umiesz liczyć, licz na siebie, mimo wszystko nie rezygnuj z czegoś, bo jesteś w stanie ogarnąć jakąś sytuację, mimo że będą jakieś opóźnienia czasowe, albo ktoś będzie zwlekać, albo ktoś ostatecznie okaże się, że się wycofa, albo nie dotrzyma słowa, tak? Bo tutaj macie taką bardzo mieszaną energetykę, więc może być wiele czynników różnych i różniejszych i um, albo czasowo coś się przesunie, tak, albo tutaj osoba będzie zwlekała, albo się wycofa, tak, um, wymiga. Więc liczyć się z tym i jakby rozważyć wszystkie opcje, wszystkie za i przeciw tutaj, ale macie więcej możliwości, więcej szans tutaj. Czyli to nie jest tak, że jesteście uzależnieni od innej osoby i że tylko od tej osoby zależy to, jak się wasze losy potoczą, bo tutaj macie jeszcze a, inne, inne szanse, inne możliwości, inne, um, inne chwyty, które są w tej sytuacji dozwolone, więc rozważ wszystkie swoje szanse, jakby karty mówią ewidentnie nie zatrzymuj się, nie ograniczaj się do jednej jakby um, możliwości, tak, bo możliwości masz więcej. Jakby bądź przygotowany, przygotowana na to, że jeśli plan A nie wypali, to że masz plan B, tak? Czyli tutaj też się zabezpieczyć pod względem te, tego planowania czegoś, albo jeśli macie jakąś ważną kwestię, ważną sprawę, to tutaj nie liczyć na jedną osobę, ale też w razie już jakby z góry bierzcie pod uwagę, co jeśli ta osoba jednak nie pomoże albo wymiga się. Na przykład to, żebyście też byli już przygotowani na tą e, okoliczność sytuacji i żebyście mieli plan awaryjny. Tak to widzę. W miłości widzę, jest tutaj zakończenie czegoś. Jesteście po rozstaniach albo coś tutaj się będzie kończyło, wypalało. Jest okres dochodzenia do siebie, leczenia się po jakiejś rela- relacji. A być może też los postawi na waszej drodze jakąś osobę, w sensie na pewno tutaj kogoś postawi, ale myślę, że to jeszcze troszkę potrwa. Myślę, że nawet do, w sierpniu on, dopiero tutaj jakaś osóbka mogłaby się fajna dla Was pojawić. Natomiast lipiec to jest okres dochodzenia do siebie, leczenia się, zajęcia się sobą też, zrobienia czegoś dla siebie, drogie rybki. Więc tutaj przede wszystkim Ty Na pierwszym miejscu, zadbanie o siebie, o swoje serduszko, o swoje emocje, ale też o siebie, e, czyli też zrobienie czegoś fajnego dla siebie, jakieś zabiegi kosmetyczne być może, jakieś masaże, um, czy po prostu przebywanie w naturze, no po prostu zrób to, co kochasz, tak? Rób to, co kochasz. Um, pozwól sobie na jakieś przyjemności, ale też tutaj jest jakaś zakończona historia i teraz jest czas dla Ciebie, żeby po prostu do siebie dojść, żeby odzyskać siły, wiarę e, w ogóle na nowo w ludzi, ale też żeby ta jakaś nowa historia mogła w sierpniu się zacząć, tak? Czyli tutaj najpierw, najpierw naprawdę trzeba po zakończonym rozdziale um, wziąć kilka głębokich wdechów, że tak to powiem, i a, dopiero z czystą kartą w, w sierpniu, myślę, będziecie otwarci na, na nową jakąś historię i myślę, że jakaś fajna osoba się u Was, przy Was pojawi, z którą um, poprzez przebywanie w dłuższym czasie razem będziecie mogli tutaj stworzyć coś fajnego razem. A niemniej jednak teraz Wy na pierwszym miejscu i Wasza psychika, wasz spokój, wasz spokój, Wasze zdrowie jest najważniejsze i na tym się też e, skupcie. Zamknęły się jakieś drzwi, otwierają się jakieś nowe, ale jeszcze potrzebujecie chwili ze sobą po prostu. W związkach to jest troszkę takie, wiecie, um, wycofanie się i czekanie, nie wiem, um, bardzo duże uzależnienie jest, strach przed odejściem być może też. Um, tu widzę trudne relacje, trudne relacje, relacje, w których tak naprawdę chcecie uciec, wyjść, boicie się czegoś, albo w ogóle boicie się odezwać, bo boicie się odejść, a boicie się cokolwiek zrobić, bo wszystko może być um, odebrane jako, jako atak albo jako coś negatywnego, chociaż wy tak tego nie, e, nie macie takich zamysłów, czy też to nie jest wasz cel, absolutnie. A widzę duży dystans i też gdzieś um, no duże uzależnienie od siebie, brak rozmów, a brak komunikacji to już jest problem w relacji tak naprawdę. A więc tutaj jest przeczekanie, przeczekanie, ale nie wiem, na co wy czekacie, na lepszy moment, żeby odejść, czy na lepszy moment w relacji, jeśli to przejdzie ta sytuacja, w której się znajdujecie. No często karta diabła w tym układzie mówi, że niestety jest to uzależnienie zbyt duże i że tak naprawdę możecie wiecznie czekać na taki moment uwolnienia się. Bo to teraz jakbyście byli w jakiejś klatce związkowej. W jakiejś znajomości, może to już jest związek rzeczywiście, ale czujecie się jak w klatce i jest tu ktoś no albo tłamszony, albo bardzo mocno ograniczany i to nie jest już, to, nie, to już nie jest dobre, więc tutaj też warto się zastanowić, czy warto w ogóle. Um, um, musicie sobie przewartościować pewne sytuacje. Wiadomo, decyzji za Was nikt nie, nie podejmie, ale teraz jak to wygląda, jak Wy się w tym czujecie, to to nie jest do końca, to nie jest zdrowe po prostu i dla Was dobre, bo Wy czujecie się też ograniczeni i zblokowani, a myślę, że nie tak chcecie się czuć w związku i w relacji.
Więc przemyślcie sobie to, rybki, bądź uważajcie też na takie osoby, bo właśnie te osoby potrafią trzymać przy sobie jak najdłużej, ale um, kluczowe jest to, żeby dostrzec też to, że sytuacja nie jest dobra, zdrowa i z niej po prostu uciec, w sensie uciec, zakończyć to dla, dla swojego dobra. W pracy, w finansach trochę jakichś, nie wiem, albo urzędowych frustracji, że tak powiem, albo coś z papierami, w ogóle droga podróż, nie wiem, jakaś wiza jakbyście załatwiali gdzieś za granicę czy coś. Dopnij, dopnijcie wszystko na ostatni guzik, sprawdzajcie papiery, bo coś tu Was może blokować, gdzieś wyjazd za granicę widzę. Gdzieś byście chcieli pójść albo coś zakończyć, ale jakby nie zgadzają się jak, jakieś papiery, gdzieś możecie z czymś ruszyć, gdzieś jesteście w jakiś sposób zawiązani, uwiązani, ale ostatecznie summa summarum tutaj wszystko się ułoży i jest jakiś wyjazd, a bądź składacie też wniosek gdzieś w nowej firmie, ale to też może być firma zagraniczna, albo może też rozważacie wyjazd za granicę i to wcale nie musi być, wiecie, wyjazd na zawsze, to może być praca sezonowa na przykład, albo czyli też może być to wyjazd za granicę za pracą, ale krótki, niekoniecznie na stałe, tak? Um, uda Wam się pozałatwiać jakieś sprawy, mówię, tutaj jakieś blokady, jeszcze będą jakieś biurokracja, urzędy, e, więc tutaj też miejcie na uwadze te sprawy i też zadbajcie o to, żeby te sprawy były pozałatwiane, zanim Wy gdzieś w ogóle albo złożycie wniosek o pracę, albo gdzieś będziecie mieli zamiar wyjechać. Um, na przykład, nie wiem, badania lekarskie, żeby zrobić, e, zanim gdzieś tutaj będziecie składać, bo te, e, tą, e, to podanie o pracę na przykład, bo to będzie potrzebne na już, a potem może się okazać, że wy na przykład czegoś nie macie, więc tutaj o dokumentację zadbać, badania lekarskie to był po prostu przykład. A, ale ruszacie z czymś do przodu, finansowo myślę, że nie macie się czego obawiać, bo tutaj jesteście w karcie świata, czyli osiągnięcia, mm, czyli jest zadowolenie finansowe, nie będzie Wam czegoś brakowało, ale może być trochę mętlik na początku miesiąca na zasadzie co i jak, jakiś chaos Wam się może wkraść, albo też nieoczekiwane wydatki, jeśli by było, o, jeśli mowa o samych finansach. Natomiast tak, początkowo burzliwie, początek miesiąca burzliwy, ale im dalej w las, im dalej w miesiąc, tym lepiej tak naprawdę z czymś ruszacie. A dużo komunikacji jest, dużo rozmów, e, dużo w ogóle pisania przez, nie wiem, maile, wiadomości internetowe, tu mi się pokazują maile, jakieś spotkania być może online, um, jakieś konferencje wideo, coś takiego mogłoby tutaj być, spotkania wideo, coś, e, dużo może jakichś rozmów będziecie prowadzić przez internet, może jakaś taka praca, która będzie wymagała dużo spotkań o Was, du-, dużo zebrań, ale wszystko jakby odbywało się online albo w formie pise-, pisemnej, tak, czyli poprzez jakieś maile, poprzez jakieś wiadomości, coś w ten deseń. Ogólnie stabilnie i fajnie to się dla Was pokazuje, osiągniecie to, co osiągnąć chcecie. Um, dużo komunikacji, dużo rozmów, więc tutaj trochę pracy wykonać będzie trzeba, ale Najważniejsze, że jakby summa summarum efekt będzie zadowalający dla Was i też pozwalający Wam ruszyć dalej z czymś. I tego się trzymajcie, drogie rybki. Niech Wam się dzieje i niech Wam się darzy. Tego Wam życzę. Raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i do zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też zasubskrybowania mojego kanału. Jeśli chodzi o czytania prywatne, informacje znajdziecie w opisie pod tym e, filmem, pod tym czytaniem. Ja raz jeszcze życzę Wam wszystkiego wspaniałego. Um, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.